I co, długo tak będziemy stać tutaj?
No ja nie wiem, aż przyjedzie kiełbasa. No.
Kiełbasa?
Może nie, nie wiem, może z wczoraj coś zostało.
Ty, co jest? Gdzie oni są? A co tu się dzieje, ty? No P J się zaczął i co? Nic nie ma.
Co oni tu organizują w ogóle?
Głodny jestem, no nic nie ma.
Jak to nic nie ma? Wszystko jest! Właśnie się gotuje.
Jak nic nie ma? Wasz ulubiony pasztecik. Chłopaki, ładujemy!
O, znowu ktoś się zapisał. Mamy trzysta osób. Nie wiem, czy też się zapisałeś. Jeżeli nie, zrób to teraz. Wszystkie zgłoszenia idą dalej do szefa, do akceptacji.
Kawa!
Kawa już na ciebie czeka.
Przychodzą, wychodzą, dręczą mnie, żeby nakręcić filmik, no więc yy, we fryworze walki, pracy, przyjmowania waszych zgłoszeń pozdrawiamy was bardzo serdecznie i czekamy na was przyjazd. Kuchnia, jak wiecie, już się szykuje, yy, szykuje się biuro, szykujemy całe zaplecze, próbujemy dogadać się z Owsiakiem, ale nie jest to łatwe, ale módlcie się, mamy nadzieję, że wszystko będzie dobrze. Pozdrawiamy was serdecznie z Gubina.
Zapraszamy na przystanek Jezus.